Bili Bike X jeden. Elektryczny skuter miejski o zasięgu do stu pięćdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu dwóch baterii. Charakterystyczny reflektor L E D w kształcie litery X poprawia oświetlenie drogi. Skuter posiada silnik renomowanej marki Bosch o mocy dwa tysiące dwadzieścia watów, który w trzech trybach pracy pozwala przebyć każdą miejską drogę. Model X jeden wyposażony jest w przenośną, wyjmowalną baterię litowo-jonową marki Samsung. Dodatkowo istnieje możliwość doinstalowania drugiej baterii, dzięki czemu zasięg naszego pojazdu zostanie dwukrotnie zwiększony. Za hamowanie odpowiadają hamulce tarczowe umieszczone na przedniej, jak i tylnej osi pojazdu. X jeden posiada bardzo bogate wyposażenie. Radio, czujnik temperatury, system Bluetooth, przydatne schowki, a także wejście typu U S B. Zapraszamy na bili bike kropka e u.